Dwie sublokatorki postarały się o przydział za plecami matki, rodziców. I nagle mają orzeczenie, że one tu mają przydział.
Jak to ojciec przeżył, który nie lubił gości przemieszczających się po mieszkaniu, a tu raptem dwie lokatorki?
No się denerwował się, irytował, ale one miały już to formalnie załatwione. Właściciel domu podpisał, bo myślał, że ona to z nami uzgodniła, jedna i druga, co było nieprawdą, bo nie uzgodniła z nami. Jedna mieszkała, to była taka, ona była nieszczęśliwa osoba, bo potem ciężko zachorowała, zmarła, była krawcową, ale ona miała taki pokój, od schodów można było wejść, więc nie chodziła do nas gdzieś do kuchni, ale ta druga owszem. Też była osoba spokojna, grzeczna, dobra, no ale była już,
Obca.
no była tak, ale była bardzo poczciwa, rzetelna. Nawet jak ojciec zmarł, to ona mi tam pomogła tak jakoś. No ale tak było, że to mieszkanie nie było samodzielne. Także jak ja chciałam zamienić po śmierci ojca, to każdy, ale jest ktoś tu jeszcze. A poza tym ja bym nie zamieniła, dlatego że ja nie mogłam pozyskać takiej dużej powierzchni. Jeżeli ja bym coś się z kimś zamieniała, to na taką samą powierzchnię. Czyli ktoś, powiedzmy, by mi oferował takie mieszkanie jak tutaj, no to najwyżej takie, raczej pokój z kuchnią, bo to były przydziały. Na jedną osobę komuna dawała jeden pokój. Ale ojciec nigdy nie chciał przyjść do nowego budownictwa. To już mówiłam, że miał dużo rzeczy w sensie książek. Książki, jak już powiedzmy był, już nie chciał, to on sprzedawał w antykwariacie albo gdzieś darował.